Cześć, dzień dobry. Dzisiaj takie podstawowe szkolenie z YouTube'a. Pogadamy sobie troszeczkę o statystykach. Tak przede wszystkim wygląda panel główny YouTube'a. Tutaj mamy wyświetlenia z ostatnich dwudziestu ośmiu dni, czas oglądania w godzinach, szacunkowe przychody, najpopularniejsze filmy, najnowsze komentarze, najnowsi subskrybenci, e, tutaj jakieś posty, e, i, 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 i tak naprawdę wchodzimy w zakładkę statystyki, aby dowiedzieć się więcej. Tutaj mamy na dole częstotliwość daty publikowania filmów. Ja publikuję codziennie, więc tak to mniej więcej wygląda. E, możecie sobie podejrzeć, że codziennie wylatują filmy. Mogę sobie dać dłuższy okres czasu, na przykład rok czasu i zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Pod kątem wyświetleń udało się ponad pół miliona grubo wyświetleń uzyskać, sto trzy procent więcej niż w poprzednich trzystu sześćdziesięciu pięciu dniach. Czas oglądania dwadzieścia siedem tysięcy godzin i, i przecinek cztery tysiąca. Uzyskałem dziewięć tysięcy subskrypcji, co przełożyło się też na szacunkowe przychody. Szacunkowe przychody oczywiście wynikają z wyświetleń, z długości odcinków, ile reklam się wyświetla na tych odcinkach. E, im dłuższe filmy, im większy watch time, to więcej reklam się wyświetli i zarabiamy więcej, ale też zależą te zarobki od niszy. Jeżeli nagrywam w niszy biznesowej, to zdecydowanie będę mieć, e, lepsze, lepsze tutaj, e, statystyki dotyczące zarobków. Tutaj mamy najpopularniejsze filmy z ostatnich, y, o, z ostatnich dwudziestu ośmiu dni sobie wyfiltrujemy. I tak to wygląda. Tutaj jest moja reklama na pierwszym miejscu. Tutaj już jest, są wyniki organiczne. Trochę tych filmików tutaj jest. Sporo z nich już ma powyżej tysiąca wyświetleń, więc całkiem, całkiem się cieszę, że to wszystko sobie tak stabilnie, stabilnie pracuje. Można też rozwinąć tą zakładkę i zobaczyć, y, następne filmy. W, w tym zestawieniu jest tego tutaj sporo. E, mamy nawet jakieś tutaj stare filmy. O, jakieś shorty się nawet trafiły, więc jest tego trochę. A na końcu, o, reklama na TikToku. Jest tych popularnych filmów tutaj sporo. Możemy sobie przede wszystkim też te statystyki porównywać w jakichś określonych okresach. Tutaj mamy źródło wizyt. Możemy zobaczyć ruch z wyszukiwarki YouTube'a, z reklam YouTube. Na drugim miejscu są reklamy w tej chwili u mnie. Funkcje przeglądania to są te funkcje, że ktoś chodzi po YouTubie i wyświetlają się Twoje filmy. Ruch zewnętrzny, czyli z takiego spoza YouTube'a i mamy tu na przykład dominację mojego bloga tomasz guzik kropka p l i wyszukiwarki Google'a, czyli ten ruch, ten ruch pochodzący ze strony internetowej z Google'a, bardzo wartościowy, e, nawiasem mówiąc ruch, czyli ktoś szuka i ma już jakąś intencję. Tu mamy oczywiście playlisty, czyli jeżeli filmiki mamy pogrupowane w playlisty, to jest szansa, że ludzie będą oglądać kilka odcinków z rzędu.
E, no i co jeszcze? Ekrany końcowe, czyli te ekrany zamieszczone na samym końcu filmów. Możecie sobie podpinać filmiki i łapać też z tego tytułu wyświetlenia. Warto dbać o te wszystkie statystyki, żeby stabilnie z roku na rok ten kanał się rozwijał i sobie rósł. Współczynnik klikalności wyświetlonych miniatur na poziomie pięć przecinek trzy procent. Oznacza to, że pięć osób na sto, jeżeli zobaczy miniaturkę, klika. Wyświetlonych miniatur przez ostatni miesiąc mieliśmy sporo, bo aż czterysta pięćdziesiąt jeden tysięcy, więc całkiem fajny wynik. My może kiedyś w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku uda się przebić wreszcie pół miliona wyświetlonych miniatur, ale do tego trzeba jeszcze pracy, pracy, pracy. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Możemy porównywać te wyniki na przykład w stosunku do poprzedniego roku i sobie podejrzeć parę liczb. Widzimy tutaj podwojenie ruchu z wyszukiwarki, reklamy nieco więcej w teraz mamy, ale mamy na przykład funkcję przeglądania kilkukrotnie więcej, ruch zewnętrzny kilkukrotnie więcej, proponowane filmy też spora różnica. E, wiele rzeczy się tutaj pozytywnych, pozytywnych zmieniło. Playlisty również poszły do przodu, ekrany końcowe chyba, o delikatnie tylko poszły do, do góry. Możemy też to wyłączyć i oczywiście sobie podejrzeć treść. Treść, tak to wygląda, wyświetlone miniatury, klikalność, średni czas oglądania. Następnie mamy odbiorców, odbiorców powracających, odbiorców unikalnych oraz ile udało się pozyskać subskrypcji. Możemy też zobaczyć, które filmy przekładały się na wzrost liczby widzów oraz jakie kanały oglądają nasi widzowie oprócz naszego. Oglądają też inne filmy, inne kanały i to możemy tutaj podejrzeć. Możemy tu podejrzeć też, jakie filmy. To nam dużo mówi w kontekście tego, gdzie na przykład ustawić sobie reklamę płatną. Jeżeli ustawiamy tak jak ja ustawiam reklamę płatną, mogę wklepać te kanały i tam się wyświetlać. Będą to wartościowi widzowie. Tutaj informacje o powiadomieniach włączonych dzwonkiem. Mamy tutaj poziom siedem przecinek dziewięć procent oraz na tym wykresie możemy podejrzeć, w jakich godzinach najwięcej widzów siedzi na kanale. Dzięki temu, kiedy publikujemy taki film, to w pierwszych minutach będzie on miał po prostu więcej wyświetleń, więc jest to dla nas atrakcyjne, bo pierwsze godziny i pierwsze dwa dni filmu to tak naprawdę są kulminacyjne, czy ten filmik ma szansę się wybić. Tutaj jakie statystyki przychodów, listopad był najlepszy, to było tysiąc pięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych. Myślę, że w przyszłości uda się wreszcie przebić dwa tysiące miesięcznie. Najlepiej zarabiające treści z ostatnich dwudziestu ośmiu dni. Ej, widzimy tutaj, że mamy filmik, który zarobił sześćdziesiąt sześć złotych, tutaj, że sześćdziesiąt cztery, trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, więc tak to wygląda. Możemy też podejrzeć, co ludzie tak naprawdę wyszukują sobie w naszy-, w, w naszych też niszach. E, możemy też podglądać każdy pojedynczy filmik, który wszedł na kanał. Możemy podglądać statystyki takiego filmiku, jak to wszystko się wygląda, jak to wszystko przebiega, skąd ten ruch jest pozyskany, jaki jest średni procent obejrzenia i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chcesz, abym pomógł Ci marketingowo, biznesowo, rozwijać kanał, rozkręcać z Twojego YouTube'a, zdobywać subskrypcje, kliknij w link poniżej, darmowa rozmowa kropka p l, wypełnij ten prosty formularz tutaj lub zadzwoń do mnie bezpośrednio na sześć zero dwa siedem dwa siedem dwa sześć trzy. Pozdrawiam serdecznie, Tomasz Guzik, cześć!